Siemanko, witam was w unboxingu moich nowych słuchaweczek, e, czyli <clears throat> Razer Kraken Chroma siedem jeden na U S B. Jak widzicie, już mam przygotowaną tutaj taką ładną kosę, taką w sumie pamiątkę w sumie. O, takie jakieś, oj, bardzo was przepraszam, tutaj ostre żeście stracili. Macie takie jakieś wzorki, ale dobra, to nam nie zależy, to odkładamy. Zależy nam na tym od firmy U P S. Polecam, bo przysłali bardzo dobrze, co prawda troszeczkę coś tam nie wyszło, ale nieważne. Z drugiej strony wam nie pokażę, bo mam swoje dane, więc sobie to yy, otworzymy. Połóżmy sobie tak o, żebyście to widzieli, przebijamy, cyk. Może nóż najostrzejszy nie jest, chociaż daje radę. O kurczę, zobaczcie, że pukam, ale inaczej jest teraz ustawiona kamera w ogóle cała. Fokusuj mi na to. Folia bąbelkowa, będę miał się czym bawić. Wow. Taka poprawa na dzisiejszy dzień humoru. To jest unboxing dla was i słuchawki dla mnie. W sumie czekałem na nie już będzie dwa tygodnie, ale to się różne rzeczy działy, bo bardzo przepraszam za dźwięki i że mnie kiepsko słychać, bo, bo, bo te słuchaweczki najpierw miały przyjść ode mnie z innego sklepu, ostatecznie przyszły z Media Arena. Gdzieś tam macie logo w rogu, pewnie gdzieś, gdzieś tu, albo gdzieś tu, albo gdzieś tu, albo gdzieś tu. Jeszcze nie wiem, gdzie umieszczę, ale macie logo, bo sklep naprawdę zacny. Przysłał, tak jak powiedział, co prawda z komplikacjami, ale to przez to, że był weekend. Dzisiaj mamy poniedziałek, dzisiaj mamy dokładnie trzydziestego marca. Tak więc czekajcie, bo wam pokazywał wszystko. I żebym przy okazji wam nie pokazał. W ogóle e, <clears throat> kurier mi zostawił na chwilę awizo, ale na szczęście jednego dnia udało się je odebrać z powrotem. <clears throat> Ale fajna zabawa, dobra. Oj! Było widać? Nie, nie było. He, tu macie awizo. Dobra, odkładamy sobie tu, tutaj już nic nie ma, takie puste w sumie. Czekajcie, o, takie nic. I mamy słuchaweczki w folii bąbelkowej. Ajajaj. Odkręcamy. Odkręcamy. Tak trochę światełka tutaj brakuje, poczekajcie. E, nie wiem, jak pomogę nadrobić światełko. Spróbujmy tak. No, coś to dało. A w każdym razie, no wybaczcie za światełko, ale tutaj stoją moje dwa monitorki o w tym i w tym miejscu, plus tu jest zasłonka, więc... Ale zobaczcie, jakie opakowanie normalnie, no. To chyba kosy do tego trzeba użyć. Bo, bo to jest po prostu zbyt, zbyt mocny materiał, żebym go otwierał ręką. Uwaga! Heh. Żałosny. Jak ten unboxing. Heh. Łapka w dół. Heh. Żarcik. Heh. Dobra, ale szelestę. I mamy kulkę do rzucania. Chce ktoś? Heh. W ogóle pierwszy raz na unboxingu mam jakieś takie gówno na tym.
<clears throat> Nie, to chyba takie właśnie ma być do unboxingu, dobra. Tak więc y, tutaj mamy piękny y, napisik Razer Kraken siedem jeden Chroma. Oczywiście pod U S B, tutaj mamy piękne takie, o, razem z napisikiem. Y, tutaj mamy Full Spectrum Gaming, czyli bo to chyba kolory chodzi w ogóle gaming tutaj. Y, tu jakieś mamy informacje True to Life, Positional Audio, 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 nieważne, audio, personalizowane audio kalibrowane, Enchanted Digital Microphone. Ogólnie to jest wersja z takim troszeczkę lepszym mikrofonem. Tu macie Razer Kraken siedem jeden, właśnie macie te, te informacje, czekajcie, bym widział. Macie jakieś takie dodatkowe informacje, możecie poczytać. Tutaj jeszcze macie troszeczkę Razer Kraken siedem jeden Chroma Enchanted Digital Microphone. Mikrofonu ogólnie nie będę pewnie korzystał, ale mimo wszystko wolę mieć jakiś taki <clears throat> lepsiejszy w zapasie w razie gdyby Blue Yeti w jakikolwiek sposób został uszkodzony. Bo on ma gwarancję na dwa lata, więc myślę, że, że, że dobrze zrobiłem, że taka wersja. Poza tym zawsze mogę je potem sprzedać, a ta będzie troszeczkę droższa do odsprzedania. Tu macie informacje, tutaj może mam English. Proszę, English. Macie Englisha, macie tego, Boże, jak to się nazywa? Fokusa na Englisha i teraz Fokusa na polskiego. Czekajcie, bo się łapa trzęsie. Dobra. W sumie jak na telefon tak nieźle. Może jakoś nie jest ultra piękne, ale dobra. Tak więc mamy tu takie ładne pudełeczko, U S B, a jeszcze tutaj U S B Power, żeby nie było. Wszystko ładnie pokazujemy. Na górze coś my tu mamy. O, z Krakowa aż do mnie przyszło. Co prawda w Warszawie też ma ten sklep swoją stację. O kurczę, nie widać tego. Ja może jakoś tak, o. Z Krakowa do mnie przyszło. Dostępne w siedzibie Vera kropka com. Ok. Tutaj gdzieś mamy sobie taki, o, tutaj mamy taką tasiemeczkę w tym miejscu. Więc otwórzmy ją Mine Kosa. Uwaga, delikatnie i powoli, żeby nie uszkodzić pudełka, bo mimo wszystko fanem pudełek jestem bardzo. Później wam może kiedyś pokażę moje wszystkie pudełka albo półkę z pudełkami, tylko ona jest nieuporządkowana. Dobra, tak więc chowamy sobie tu już naszą kosę, bo już nam nie jest potrzebna. Jep, o kurwa, jep, Jackie Chan. Dobra, niech sobie tam leży. Oj, klikłem sobie coś. Dobra. Oj, nieładnie, czekajcie, bo tu mi kamera, kurczę, znaczy kamera, telefon mi spada. O, tam było widać. Tam w ogóle macie Blue Yeti tam, o tam, o. Tam, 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 tam. Tu. Co to niedługo może jego recenzję ukażę, nie wiem. I jeszcze muszę go troszeczkę potestować mimo wszystko. Dobrze, yy, co my tutaj mamy? A, w ogóle patrzcie, bo tutaj jest takie fajne coś, taki bajer. To ma takie dwa fajne rzepki, w tym... Znaczy, to może nie. Tu ma takie czarne na czarnym, o. Tu ma jeden rzepek i tu ma drugi rzepek, też tak fajnie z-, z-, zamyka na rzepki, tego. A, tu chyba w ogóle nie pokazałem tej strony, to macie jeszcze chwilę. <laughs> Taki drobny fail. Proszę, tu macie różne kolory. Ch-, Chroma ma tyle dobrą opcję, że może zmieniać sobie wszystkie. Ja najpewniej będę korzystał z czerwonego, bo lubię kolor czerwony, albo na standardowy zielony.
O kurde, ciężkie nawet. Dobra, otwieramy bez naszego pokazywania. I uwaga, żeby było widać wszystko. Tam, ta, da, dam. I oczywiście ruszyłem kamerą. A, ciemne w ciemnym, pozdro. O, mój głupi ryj widać. Hejo, hejo, mój głupi ryj. Good. Widać mój głupi ryj. A mój głupi ryj już było widać na YouTubie. No, nawet widzicie to ten fajny statyw. Dobra, czekajcie, może to inaczej zrobimy. E, tu mamy gratulacje z, od e, Razera za wybranie tego produktu. Takie trochę ciężkie, jak się to trzyma lewą ręką, więc możecie sobie zatrzymać, przeczytać. Macie jeszcze tutaj like on Facebook i tak dalej, i tak dalej. I tutaj macie jakiś podpisik od Minlangitan, jakiś pewnie Chińczyk, Japończyk, cokolwiek innego. Dobra, bo to mój głupi ryj cały czas było widać, a to nie na tym mamy się skupić. Swoją drogą mam gdzieś vloga, którego mogę wam kiedyś wrzucić. Naprawdę? Really? Really? Patrzcie, co to jest w ogóle takie, takie gówno. Dobra. I mamy wreszcie same słuchawki. Pozwólcie, że, pozwólcie, że teraz ja sobie troszeczkę tak położę. Dobra. Welcome to... Nie wierzę, że wszystko jest wyciągane w tym pudełku, takie gówno kolejne. Dobra. Zacznijmy od najmniej interesujących was rzeczy, czyli od... Uluju, naklejki Razera, takie te zmieniające kolor. Fajna tęczowa to teraz wygląda. I Razer Zone to jest jakaś książeczka. Tu jest o produktach, tu macie takie o produkcikach. Czekajcie, wam trochę to wyciągnę. Takie o. Tutaj proszę, o produkcikach jest jakieś coś. Dlatego wyciągać nie będziemy. No i instrukcja pewnie do słuchawek Razer, coś tam. Exclusive Rewards, tak dalej. Tutaj jakieś mam takie, o, informacje wam pokażę. Tu się wam oczywiście odbija mój znowu głupi ryj. Hejo. Swoją drogą ciekawe, ile razy pokazam swój głupi. Don't throw man. Dobra. A, czekajcie, naklejeczki sobie odłożymy na to miejsce. To jest swoją drogą ciekawe. Wszyscy się boją pokazać głupi ryj. A mi to się zdarzyło przypadkiem. <laughs> No widzicie. Ale u mnie kiedyś były nawet filmiki. Tak, muszę przestać się obrażać. E, czekajcie, bo widzicie to? Żeby nie było? Patrzmy. Może mam bardziej jakoś tak postawię. O, widzicie teraz lepiej troszeczkę. To jest tak czarne na czarnym, postaram się jak najszybciej wyjąć. O, dobra, tu mamy takie fajne gumeczki do zapinania. Patrzcie, o, taki fajny bajerek. Wkładamy to w to i działa. Fokus. No. Odkładamy sobie oczywiście z tyłu wszystko. Mega bajer. Blablabla, druga gumeczka. Ok, możemy wyciągnąć U. Widzę, że już są fajne w dotyku. Jak tam kabelek U S B. Tu już nic jak widać nie ma. Nie wiem w ogóle co widzicie, może tak bardziej po światło wezmę. No, puściutko. Odłóżmy sobie to pudełko w takim razie, czekajcie, zapniemy je sobie. O, dobra, postawmy je tu, jest tam gdzieś w tle. I mamy same słuchaweczki, które... Wow! Wow! Dobra, tego się nie spodziewałem. Derp. Up. Derp. No, kurczę, nie są jakieś takie mega wielkie. Nauszniki mają co prawda tutaj takie, o, spore nauszniczki. Tu mamy oczywiście zmieniany kolorkiem logo Razera z jednej, jak i drugiej strony.
Kabel w oplocie U S B pozłocony, o dziwo, kurczę, patrzcie. No w sumie za taki hajs. Oczywiście macie linkę w opisie do Media Arena, gdzie kupiłem to za trzysta... O! Ale fajny bajerek. trzysta osiemdziesiąt jeden złotych łącznie zostało poprzez stronę Ceneo. Link do Ceneo też znajdziecie. Proszę, to jest taki ładny Razer wygrawerowane. Czy coś. W sumie powinienem wiedzieć, jak to się tu znalazło, ale dobrze, nieważne. I tu jest tak fajnie schowany, tak praktycznie niewidoczny, może go nie... O, mikrofonik. Więc możemy go sobie wyciągnąć dość sporą odległość. Mikrofon to jest chyba jeden z najlepszych, jaki w ogóle słyszałem słuchawkę. Tutaj macie oczywiście... Yy, tutaj nic, ale tutaj ta obręcz taka biała, może da radę fokus, coś? Czekaj, mi się ręka trzęsie. No dobra, fokusować nie spróbuję. Ale to białe to świeci się w momencie wyciszenia mikrofonu. I chyba też w ogóle jest możliwe do zmiany koloru. No więc takie ładne słuchaweczki, mikrofon oczywiście chowany. Yy, Ja go... Oczywiście te, te, test się oczywiście pokaże. Oczywiście, może za dużo oczywiście. Test się na kanale pokaże tego mikrofonu, ale sam z, oczywiście z niego... Oczywiście. Oczywisty, oczywiście. Ja z niego nie będę korzystał. Tutaj mamy piękne logo Razer z T M, czyli że nie wolno kopiować, żeby nie było. I teraz poczekajcie, ja sobie spróbuję to jakoś... O, w ogóle. Tutaj mamy, co prawda plastik, ale bardzo, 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 bardzo gruby plastik, możecie zobaczyć. Te wyciągane takie coś. Można to ładnie poszerzyć i na ładną banię naprawdę wsadzić. O, taka bania, że... No w sumie na to pudełko na oparcie by weszło, ale dobra, czekajcie sobie. Oj, zdecydowanie za dużo. Teraz nic nie widzicie, macie sobie, o, pudełko. Proszę, czekajcie sobie spróbuję założyć to na swoją bańkę. W ogóle te słuchawki już można tak składać, do przenoszenia, fajniejsze. Też fajny bajer. Tylko to, jak to robimy, to nam się odrobinę wygina to. To po dłuższym czasie, jeżeli tak zostawimy, to mo- mogłoby tak chyba zostać, więc nie radzę. Radzę jakoś się gdzieś tak położyć, powiesić najlepiej o coś. Tak więc czekajcie sobie, przymierzmy. No, teraz pewnie kijowo mówię, ale naprawdę wygodne. Są duże, są masywne, troszeczkę uciskają głowę na początku, ale da się przyzwyczaić i są mega, są naprawdę mega wygodne. I wciul, wciul, ale to wciul wytłumające. No, nic nie słyszę. Pokażę się wam, jak nie mam, jak zdejmę ze statywu, to pokażę wam wszystko, co jest tu, a tu jest dużo rzeczy, których nie powinniście widzieć. Chociaż tak widzicie. Tu w ogóle macie moje stare, stare <clears throat> stare słuchawki, to są te Creative H S osiemset pięćdziesiąt. Moje Logitechy też uległy uszkodzeniu. Tu macie w ogóle jakiś taki klej, takie gówno. Tu macie taśmę i taśma jest taka gówno, bo tu tam też był taki klej, tylko że klej odpadł i, i w sumie tyle. I te słuchawki, no, no, no cóż, i, i idą na półeczkę. Tak o, mogę z nimi nawet zrobić. Nie szanuję was. <clears throat> Dobra, no słuchaweczki genialne, przegenialne, powiem wam, naprawdę mega. Dobra, ja je zdejmę, żeby siebie tutaj słyszeć. Wam jeszcze raz pokażę.
<coughs> Może nagram jakiś filmik w nocy, jak to się świeci albo coś. I dorzucę, bo recenzja się jeszcze nie ukaże dwudziestego na pewno, bo to trochę mi zajmie renderowanie. A, i oczywiście nauszniki są y, ruszane oraz są z taką fajną um, skóropodobnym materiałem, można tak to nazwać. I siedem jeden jest robione, y, nie jest, y, jest programowo po prostu, ale to jest genialne siedem jeden, powiem, że naprawdę genialne. No to co, to ja tutaj wam słuchaczkę odstawię, o, tak dalej może troszeczkę, i taki trochę burdel tu mam, przepraszam. Tam macie w ogóle klawiaturkę, która się ładnie świeci, tu macie gdzieś tam myszałkę. O, dobra, ja się będę lecił ba- bawić. A, i to musisz boleć uszy, dobrze. Ja się lecę bawić moją e, folią bąbelkową i testować słuchawki, a my się widzimy w kolejnych materiałach, najpewniej teście mikrofonu. Yy, słuchawek nie mam jak pokazać testu tak naprawdę. No i recenzji tych słuchawek, ale to już po dłuższym czasie, no więc dzięki, do zobaczenia. Zostawcie lajka za mój głupi ryj, który żeście widzieli już chyba trzeci albo czwarty raz. I no... Zrobię wam ultim, ten niemożliwego challenge. Wbicie tutaj dwadzieścia łapek, to wrzucę vloga. <laughs> Na razie i pa pa. Oj.
Dzięki Ci za wysłuchanie materiału, nie zapomnij go ocenić, skomentować oraz jeżeli Ci się spodobał, zasubskrybować mój kanał i być na bieżąco z moimi materiałami. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć!